Cześć, halo, siemano, film, filmocepcji ciąg dalszy. Jeżeli chciałbyś takiego U S P, coś tam w oddali się znajduje, warte około pięćdziesiąt złotych, na tysiąc subów wygrać już niedługo, to zostaw łapkę w górę, skomentuj jakoś film, oczywiście musisz subskrybować kanał, no i mieć swój trading w opisie na swoim kanale, żeby w razie co miał ci jak wysłać tego oto skina. A jak już tutaj jesteś, to możesz sobie zjechać trochę niżej i masz taki oto magiczny link, który poprowadzi cię do sponsora dzisiejszego odcinka, którym jest SkinsMonkey. A jak wi-, jak wiemy, SkinsMonkey to zautomatyzowana strona do wymiany lub kupowania swoich skinów. Można na tym zarabiać, oczywiście, czemu nie. Jeżeli nie masz skinów, możesz sobie doładować tutaj saldo. Używając mojego kodu Damian masz aż trzydzieści pięć procent do bonusu, czyli wpłacając sto dolarów dostajesz sto trzydzieści pięć do wykorzystania na stronie. A te sto trzydzieści pięć na stronie zamieniasz na sto pięćdziesiąt, sto czterdzieści siedem na Steamie, więc to już jest naprawdę bardzo fajny bonus. A jeżeli masz jakieś skiny i chciałbyś je wymienić z dodatkowym bonusem do pięciu dolarów, to możesz sobie kliknąć tutaj, masz darmowe do pięciu dolarów, używasz kodu Damian, tak samo. Jak sobie klikniesz, to masz takie progi. Przy wymianie za dziesięć dolarów otrzymujesz pięćdziesiąt centów bonusu, za pięćdziesiąt dolarów dwa pięćdziesiąt, a za sto dolarów lub więcej aż pięć dolarów więcej. Bonus jest tylko do pierwszej wymiany, więc korzystajcie mądrze, no ale naprawdę bardzo łatwo można tym sobie zarobić i wyjść na plus. A jak zarobić? No po prostu szukacie niskich floatów, takich, które mają overpay za ten niski float. Nie wszyscy, nie każdy niski float ma overpay, albo na przykład ciekawych craftów. Ja na przykład sobie znalazłem coś takiego i wygląda to po prostu bardzo, bardzo fajnie. Na pewno overpay za ten skin dostanę, to jestem pewny. Ostatnio też mamy bardzo duże wzrosty na agentach i można nawet sobie brać takich agentów ze strony i trzymać ich w ekwipunku i na nich zarabiać. Na tym jestem złoty pięćdziesiąt do przodu, na tym jestem troszkę ponad dwa złote do przodu. Tutaj na razie złotówka na minus, a tutaj chyba złotówka na plus. Coś takiego po takich cenach je wypłacałem. Tutaj patrzcie, co fajnego znalazłem. Bardzo fajnie to tak kolorystycznie jest zrobione. A naklejeczki warte są, nie wiem, z pięćdziesiąt złotych, sześćdziesiąt, więc też na pewno fajny overpay za to wpadnie. I takich rzeczy sobie szukamy, zarabiamy, używamy kodu Damian, wszyscy jesteśmy szczęśliwi. A SkinsMonkey też jest szczęśliwe. No jeszcze tylko krótko, jeżeli nie macie skina, ani, ani nie macie pieniędzy, to możecie sobie wejść tutaj w darmowy giveaway. Możecie wziąć udział właściwie za darmo, nie trzeba nic wpłacać. Dzisiaj właśnie między innymi o tych agentach będzie odcinek, o tych, których tam właśnie wam wspomniałem na SkinsMonkey. Zobaczymy sobie, co tutaj się z tymi cenami stało, bo to jest naprawdę szalone rzeczy. To już wygląda po prostu jak jakaś pełna hossa rozkręcona na maksa i się nie zatrzymuje. Ale jak widzicie, nie będziemy gadać tylko o agentach. Jeszcze nie wiem, jak to dostosuję, nie wiem, jak mi to wyjdzie, ale pewnie możecie usłyszeć, że zrobiłem mały improvement. Mianowicie słyszycie muzykę w tle. Możecie mi napisać, e, co o tym sądzicie. Sam ją zrobiłem w F L-u. Odpaliłem F L-a pierwszy raz, nie wiem, chyba od czterech lat, <laughs> albo coś takiego. Długo nad tym siedziałem, żeby to zrobić. Więc, e, możecie docenić łapką w górę, że tutaj za starania. Jeżeli chcecie, ona będzie raczej, no taka Free do wykorzystania, to może ją wrzucę na drugi kanał, gdzie tam kiedyś wrzucałem jakieś piosenki. Jak ktoś będzie chciał sobie ją użyć w jakimś filmie albo, albo coś, no to no prawdopodobnie na dniach się wrzucę na ten drugi kanał, sobie tam będzie wisieć. No dobrze, więc zobaczmy, co się tutaj stało na agentach. Wziąłem po prostu takich pierwszych, lepszych z brzegu. Na wszystkich się dzieją jakieś odpały mniejsze lub większe. Możecie zobaczyć, że tutaj mamy na przykład ponad sto procent w przeciągu miesiąca. Czemu nie? Można? Można. Tutaj jakiś inny i mamy ile? Też sto procent w przeciągu miesiąca. Dlaczego nie? Najlepszy jest w ogóle tutaj ten wystrzał. Pyk i se tak teraz stoi. Następny jakiś Maximus. Wygląda jak jakiś Rusek. Sprawdźmy. sto procent. Super. Zobaczymy, który będzie najlepszy. Tutaj mamy sto procent, no niecałe, ale praktycznie sto procent. Tutaj taki drogi za dwieście złotych, a był po ile? Po osiemdziesiąt. Ej, to tutaj mamy na razie mistrza. Tutaj mamy mistrza sto pięćdziesiąt procent wzrostu. Nawet ponad, jeżeli weźmiemy te siedemdziesiąt, to ten to zaszalał bardzo. <laughs> A tutaj co mamy? dwanaście, pięćdziesiąt, co? Aha, no to chyba tutaj jednak jest zwycięzca. No ale patrzcie, jakie ilości ktoś tutaj skupował. sto czterdzieści agentów. To jest po prostu chore, co się tutaj dzieje. Jak, znaczy, jak to wygląda, takie lifetime'owo. <laughs> Siedziałem że kiedyś po złote pięćdziesiąt, teraz na pięćdziesiąt skoczył. Aha, <laughs> okej. No chyba to będzie zwycięzca, cztery razy sobie urósł. Tutaj taka Lady Baby, no nie poszalała, patrząc na innych. A ten też troszkę słabiej. A taki? Aha, ten też sobie <laughs> wystrzelił trzy razy. No czemu by nie? Można? Można. No, jeżeli <laughs> ktoś nakupował sobie agentów miesiąc temu, to już teraz w tym momencie chyba leci na Haiti, stawia działalność gospodarczą i wypłaca sobie z zerowym podatkiem albo coś takiego. Nie wiem, jak tam działa. Wiem, że jak miałbym takich agentów setki, to pewnie bym tak teraz leciał na Haiti i zakładał działalność. <laughs> Oczywiście takie żarty. Nie bierzcie mnie na poważnie. A, no i dobra. No i właśnie chciałem wam jeszcze pokazać, że to nie są jedyne rzeczy, co jakoś tak mocno urosły w przeciągu miesiąca. Zaczniemy sobie może już tak standardowo od Sticker Capsule dwa, który tutaj miał jakieś górki, dołki, górki, dołki. A teraz znowu mamy górkę i to tak sobie cały czas tutaj ktoś pompuje i to spada, pompuje i to spada. Zobaczymy, jak długo to się jeszcze utrzyma, czy w końcu zostanie na tym wyższym poziomie, czy na tym niższym. Na razie widzimy, że stopniowo te schodki no, powoli idą do góry. Mieliśmy taką pierwszą pompę, było po sześćdziesiąt złotych, potem już było po sześćdziesiąt kilka, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, teraz mamy znowu osiemdziesiąt. Zobaczymy, na jakim poziomie to się zatrzyma. Ogólnie reszta kapsułek no mocno średnio sobie radzi, nawet są spadki, czy na takim Sztokholmie, czy na Antwerpie.
Złote osiemdziesiąt, a jeszcze tydzień temu mieliśmy dwa złote. Ogólnie kapsułki, naklejki sobie spadają do Paryż czy Antwerp czy Kopenhaga, z wyjątkiem małym, którym jest Rio, czyli jak wiemy pośród ostatnich pięciu eventów to jest jedyny, który ma naklejki z tłem. No i tutaj widocznie ktoś sobie w to mocno uwierzył i zainwestował. Możemy zobaczyć, jak się ten wykres układa. Pyk, ktoś kupił pięć tysięcy sztuk, tak na, na strzała. Właściwie więcej, bo tutaj jeszcze kolejne trzy. No dobra, dziesięć tysięcy sztuk ktoś kupił. <laughs> Potem szybko nam to zle-, zjechało, teraz znowu tutaj jakaś mała pompa. Widocznie ktoś mocno uwierzył w te kapsułki. Czy to takie najmądrzejsze, żeby aż tak mocno zawyżać ceny? No nie wiem. Chyba jak, jak chciałbym tak kupić, to dałbym sobie buy ordera za złotówkę i dał sobie te pięć tysięcy sztuk i pewnie z czasem by mi to zeszło, bo tak to jednak troszkę trzeba będzie poczekać, zanim to odda. A jakbyśmy kupowali po złotówce, to, to pewnie by się to wydarzyło szybciej. No ale przejdźmy teraz do kandydata. No słabiej, jednak też mamy tutaj te wzrosty, bo mieliśmy tutaj złote sześć, skoczyło nam sobie na złote dwadzieścia cztery, tutaj ktoś coś kupił, ale to już bardziej dwa tysiące sztuk niż, niż dziesięć tysięcy, dlatego ten wzrost jest mniejszy, ale mimo wszystko inwestorów pewnie cieszy. E, co tu jeszcze ostatnio mi się na przykład sprzedało to i sobie zobaczyłem, że ogólnie to wygląda bardzo, bardzo fajnie, na przykład taki Complexity Glitter z Kopenhagi. Ja ją kupowałem po dwadzieścia dziewięć groszy, sprzedało mi się za jakieś czterdzieści chyba pięć, gdzieś tutaj, o, gdzieś tutaj były moje kapsułki, znaczy moje naklejki, no i mi się wszystkie sprzedały, miałem ich tam ze sto, ze sto sztuk, coś takiego. No ogólnie jestem zadowolony. No i jeszcze zobaczmy sobie na skiny z Killowata. W przeciągu ostatniego miesiąca na przykład taka M K z dziewięćdziesięciu dwóch, pięciu złotych na sto czterdzieści. To jest naprawdę bardzo fajnym wzrostem, jeżeli chodzi o najświeższy skin do M cztery. No ogólnie dosyć świeże skiny, bo one mają też, e, około siedem miesięcy. No i tu takie czterdzieści parę procent, no to jest naprawdę bardzo fajny wynik, ale to nie jest najlepszy wynik, bo mamy jeszcze taką pamiątkę rodzinną po testach bojowych i zobaczcie, co się tutaj stało. Mamy z dwustu pięćdziesięciu złotych na czterysta. To jest jakieś sześćdziesiąt do siedemdziesiąt procent, nie chcę mi się dokładnie liczyć. To jest po prostu ogromnym wzrostem, patrząc na, na jakiej ilości to jest, na jakiej cenie i na jakiej płynności. Tych kałachów można wrzucać na SkinsMonkey, czy sprzedawać na floacie w bardzo dużej ilości, to naprawdę dobrze schodzi. I że to aż tak urosło, no to naprawdę jestem w szoku. Bardzo fajny wynik. <laughs> Jakby ktoś sobie tutaj kupił pięćdziesiąt, kupiłby bez problemu, pięćdziesiąt sprzedałby też bez problemu, czy gdzieś wpłacił na jakąś stronę. Ja ogólnie kupiłem sobie tutaj jednego albo dwa. Jakoś tak wyciągnąłem sobie ze SkinsMonkey. No, ale sprzedałem go gdzieś zaraz tutaj, bo już mi to wystarczało. <laughs> Ale nie spodziewałem się, że to aż tak gdzieś wyleci. No trudno. No mimo wszystko tutaj jest trochę ryzykowne. Już teraz kupowanie z nadzieją, że jeszcze wzrośnie, bo naprawdę mamy duży ten wzrost. A co jeszcze do tych agentów? A jeszcze możemy zobaczyć sobie Nawet na StatTraku fabrycznie nowym, tutaj też flipy naprawdę fajne można było robić. Jeszcze jakiś czas temu mogliśmy kupić po tysiąc osiemset, tysiąc dziewięćset, teraz po dwa i pół tysiąca praktycznie się sprzedają, co jak na takim drogim skinie jest naprawdę też bardzo fajnym wynikiem. Dobra, teraz co do agentów, co z nimi tutaj zrobić? Czy inwestować, czy nie? Ogólnie powiem wam tak, że patrząc na te wykresy, co się tutaj działo przez ostatni tydzień, dwa dni, coś takiego, raczej żaden long term no nie wchodzi w grę, znaczy może wchodzi, jakiś mały procent jest na to, że to jeszcze może oddać, ale to już jest naprawdę ryzykowne, patrząc na to, jak to, jak te ceny są teraz zboostowane i nie idzie za tym jakaś większa zmiana, co by się mogło stać w C S ie, czy jakiś duży przypływ graczy, czy jakiś update, no nic się kompletnie nie stało, to jest ewidentnie jakieś pompowanie ceny, nie wiem dlaczego, ale tak jest. I co jedynie można robić? Można próbować sobie jakiś short term, ale to też jest ryzykowne, bo nigdy nie wiemy, bo to na przykład no z dnia na dzień może zacząć spadać i to dosyć mocno, więc jest to dosyć ryzykowne. Ja zaryzykowałem na SkinsMonkey, tam właściwie John widziałem, że dużo filmów o tym nagrywał, no i spróbowałem, bo za dużo pieniędzy nie miałem. Na razie właśnie tak jak mówiłem, na tych trzech jestem troszeczkę na plus, na tym jednym jestem dwa złote na minus, więc teoretycznie jestem z trzy złote na plus, no nie jest to jakoś dużo. Ja jeszcze ich chwilę potrzymam, w razie co mogę ich, ich wrzucić, w razie co mogę je wrzucić. Zobaczymy, jak to wyjdzie, może się, może się opłaci wypłacić, będę obserwował sobie, śledził tą cenę. A jeszcze pamiętajcie nadal, bardzo się opłaca wpłacać, o, skrzyneczki, zaraz sobie wpłacę, ale Fracture można wpłacić. Polecam, bo naprawdę to jest na razie najlepsze miejsce do upłyniania skrzynek, <laughs> jeżeli chcemy się, jeżeli chcemy wyprzedawać, jeżeli jesteśmy z nich na plus. A jak macie dużo, możecie wpisać kod Damian, to jeszcze dostaniecie pięć dolarów za darmo. Polecam. Oczywiście jeszcze polecam sobie wbić tutaj na Twitterka. Tutaj jakieś najciekawsze rzeczy dodaję, jak coś zobaczę, na przykład o najnormalniejsze rzeczy, na jakie, jakie się dzieją na rynku Steam. Mamy sobie takie Mac dziesięć Propaganda z kolekcji Train dwa tysiące dwadzieścia jeden, który nam się sprzedaje po sto dziewięćdziesiąt dwieście złotych i nagle mamy dwadzieścia sześć transakcji i cena sobie ląduje na czterysta złotych. Można? Można. To, to takie rzeczy się dzieją normalnie. O, albo recenzuję monsterki, albo wrzucam odcinki. Także zapraszam, to będzie drugi link w opisie, SkinsMonkey pierwszy link w opisie. Dzięki Ci za uwagę. Do następnego odcinka. Siemano.